Na toruńskim dworcu głównym widać pierwsze pozytywne zmiany. Komisja złożona z przedstawicieli miasta i kolejarzy oceniła już jakość robót na pierwszym zmodernizowanym obiekcie, który pełnić będzie rolę dworca tymczasowego. Już w przyszłym tygodniu rozpocznie się najtrudniejszy i najbardziej skomplikowany etap robót – przebudowa i rewitalizacja głównego dworcowego budynku.
Będziemy mieli wiele nowoczesnych rozwiązań, będą ruchome schody, będzie przejście bezpośrednio z tunelu do budynku głównego, będą windy, no i wiele takich nowoczesnych rozwiązań. Oczywiście cała infrastruktura do obsługi klientów, czyli też dużo automatów.
Na czas prac od szesnastego października pasażerowie będą obsługiwani w wyremontowanym budynku po dawnej dworcowej poczcie. Tam przeniesione zostaną kasy i dyżurni ruchu oraz punkty gastronomiczne i handlowe służące podróżnym. Trwa procedura przejmowania obiektu od wykonawcy robót.
Wrócił do swoich kolorów, barw, okna upiękniły cały budynek, tak, także naprawdę wygląda świetnie z zewnątrz, no, tak jak wyglądał na samym początku. Wymieniliśmy dachy, stropy, włożone są już glazury, nadaje się do użytku.
W wyremontowanym budynku dawnej dworcowej poczty działać będzie także komfortowy hostel dla podróżnych.
Znajdujemy się na parterze hostelu, znajdują się tutaj nowocześnie wyremontowane pomieszczenia noclegowe. Będziemy mieli dziewiętnaście takich pokoi, w których będzie mogła, które będą mogły pomieścić czterdziestu pięciu podróżnych, ewentualnie gości, którzy chcieliby skorzystać, turystów.
Na dworcu prowadzone są także roboty związane z remontem peronów i modernizacją przejścia podziemnego. Obecnie trwa budowa nowej nitki tunelu, który połączy dworzec główny z ulicą Podgórską.